Das Oberschlesische Gebiet, ei dem bodenständige deutsche Mundorter Gesprache wann, liegt am Wester und Südwester der Provinz und grenzt o den Seeder des Regierungsbezirks Brassel sowie o das Freira Österreich-Schlesing, ist um sich die Kreise Krütke, Prek-Falkenberg und Neusegans sowie das Kreise Neustadt, Leschwitz und Namsel zum Großteil. Dazu kommt das Sprachinsel Kostental, Kreise Cosel, Schuweit, Groß-Gleiwitz, Anhalt, Kreise Pletz, Belz mit eigene deutscher Mundorta. Alle diese Mundorta gehören zu Oberschlesischer Sprache. Jak fto wie, co Józek właśnie powiedział, normalnie stawił mu halba. Szpilomy w Medal of Honor Warfighter to miała być w założeniu taka gra połączona z Call of Duty i Battlefielda. I no, że im pieruna wyszł taki trochę ciulowo-abfalowy miszung. A czy gra nie jest zła, bo to nie można powiedzieć. Ino, że no nie wstrzeliła się w ten moment, kiedy została wydana. Naprawdę, ktoś tam z tej firmy musi się nieźle łoklupać we łeb, co wymyślał, że to gra ma być wydana w takim czasie, a nie inkszym. Tak jak w Call of Duty mamy tu różne takie, pełno mamy fest tych dodatków, takich mamy westy, mamy te fligry, mamy te helikoptery, granatniki, inksze flinty. Mamy też pełno kamuflaży na giwery różnych zortów, mamy taki zimowy, mamy czerwiony, mamy wecentki, no wszelakie. Jak nie macie co robić kole polednie tak jak ja, to poszpileć można. Ale jakby mnie w to pytał, to ja bych wybrał Battlefielda jednak. No opie! No ja, nie no opie, to ino był taki szpas, hopie! Wiele z tych paciuloków, co tu latają, normalnie wydaje się, jakby jeszcze nynali, bo się zachowują, jakby to było Call of Duty. Jakoś nie potępią graczy Call of Duty, ale jak ja się podziwam, co oni tu robią, to sobie myślę, hopie, weź se załóż turnszyły i se pobiegaj.
Daj mi melo.
Komunikacja głosowa leży totalnie.
Hey Rusty. Hey Rusty, Rusty, Rusty. Rusty, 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 Rusty.
Maul halten, du Schweine!
Hey Rusty, please build with me.
Saul, you idiot, fucking quiet.
Rusty, Rusty, Rusty.
Shut the fuck up, Saul!
Jorzech jest patriota regionalny i ogrom inogromym. No, hopie, miej pozor. Dawaj, dawaj! No! Co się robią? Jeruna! No jo. Czy nie biercie mnie źle, gra jest wyzgerna fest, ale... Że grał w lepsze. Battlefield. Jakby się w to w tym momencie zastanawiał, czy jeszcze się warto to kupić, to ja mu godom nie warto się. Teroski je chyba więcej abfali, niżeli było nawet wcześniej, jakimś cudem. Dobra opcja jest taka, że się można spawnować na tych swoich kolegach i no, że jak on jest w takim fest hicu, to się nie spawnujesz i musisz czekać. Ale można se do tarcz postrzelać. No jeruna, to jest opcja. Aaaa!
Jeru... A? Najgorzej wyrychtowane menu, jakie żech kiedykolwiek widział we F P S-ie. Chcesz tu opie znaleźć, jak se zrobić inny kamuflaż? No to se nie znajdziesz. Co, co jest fajne, każda nacja godo we własnym języku. Czyli, że wreszcie Polok godo po polsku, a nie po angielsku z rosyjskim akcentem. Ty się szwab! Po co ja ci pomogą? Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Nacji mamy kilka, one się różnią przeważnie ino tym przyobleczeniem i kamuflażem na giwera, ale to też se można pieruna we każdej wykustomizować jak to, jak w to chce.
Niemand kann uns aufhalten.
Zróbmy to. Let's do this. Bring it. Gotowy. For Poland. Za Polskę. Załadowany i gotowy.
No nie ma źle, ale trochę taki zabuga.